Czy kiedykolwiek spojrzałeś wstecz na swoje życie i pomyślałeś, gdybym tylko wiedział to wcześniej? Są pewne prawdy, które mogą odmienić sposób, w jaki postrzegasz świat, relacje i samego siebie, zwłaszcza zanim przekroczysz 40. Wyobraź sobie, że masz możliwość cofnąć się w czasie i przekazać młodszemu sobie kilka kluczowych wskazówek. Może uniknąłbyś niepotrzebnego stresu, złych decyzji albo gonitwy za rzeczami, które wcale nie dają prawdziwego szczęścia. Życie uczy nas na własnych błędach, ale niektóre z tych błędów można ominąć. Co jeśli już teraz mógłbyś zdobyć wiedzę, która pomoże ci żyć pełniej, spokojniej i mądrzej? W tym filmie podzielę się 12 lekcjami, które każdy powinien poznać, zanim wkroczy w drugą połowę życia. Dowiesz się, dlaczego czasem warto odpuścić, jak nie marnować energii na niewłaściwe rzeczy i co tak naprawdę liczy się na dłuższą metę. Jeśli czujesz, że ktoś z twoich znajomych też powinien to usłyszeć, podeślij mu ten film. Może to właśnie ta wiedza, której teraz potrzebuje. Gotowy? Zaczynamy. Lekcja pierwsza. Czas jest twoim najcenniejszym zasobem. Pomyśl o ostatnich 10 latach swojego życia. Czy minęły szybko? Jakie momenty pamiętasz najmocniej? Może były to drobne chwile, śmiech przy wspólnym stole, ciepło promieni słonecznych na skórze podczas letniego poranka, spontaniczna rozmowa, która zmieniła twój sposób myślenia. A może wciąż czekasz na coś wielkiego, co nada twojemu życiu sens? Czas to jedyna rzecz, której nigdy nie odzyskasz. Możesz zarobić więcej pieniędzy, zdobyć nowe rzeczy, ale minione dni nigdy nie wrócą. Dlatego naucz się świadomie nimi gospodarować. Czy masz pewność, że to, co robisz dzisiaj, jest tym, czego naprawdę chcesz? Czy poświęcasz czas na rzeczy, które mają dla ciebie znaczenie? Nie odkładaj marzeń na później, bo później często zamienia się w nigdy. Każdy dzień to waluta, którą możesz wydać tylko raz. Na co ją przeznaczysz? Wyobraź sobie człowieka, który przez lata odkładał swoje plany na przyszłość. Zawsze było coś ważniejszego. Praca, obowiązki, codzienne zmartwienia. Aż w końcu spojrzał w lustro i uświadomił sobie, że minęło 20 lat, a on wciąż czeka. Czekał na idealny moment, by zacząć podróżować. Czekał na odpowiednią okazję, by zmienić pracę. Czekał na właściwy czas, by powiedzieć bliskim, jak bardzo ich kocha. I nagle zdał sobie sprawę, że ten idealny moment nigdy nie nadszedł.
A ty? Na co czekasz? Co odkładasz na później, myśląc, że masz jeszcze mnóstwo czasu? Czy masz pewność, że ten czas rzeczywiście nadejdzie? Życie to suma chwil, które masz tu i teraz. Jeśli nie zaczniesz traktować ich jak skarbu, mogą rozpłynąć się, zanim zdążysz je docenić. Czas nie pyta, czy jesteś gotowy. On po prostu płynie. Czy pozwolisz mu przeciekać przez palce? Czy wykorzystasz go, by tworzyć wspomnienia, które naprawdę mają znaczenie? Lekcja druga. Zdrowie jest podstawą wszystkiego. Wyobraź sobie, że masz wszystko. Sukces, pieniądze, bliskich, spełnienie zawodowe. Ale jednocześnie twoje ciało odmawia ci posłuszeństwa. Każdy ruch sprawia ból, energia znika, a umysł zaczyna szwankować. Nagle wszystkie twoje osiągnięcia tracą znaczenie, bo bez zdrowia nie jesteś w stanie się nimi cieszyć. Tak właśnie wygląda rzeczywistość wielu ludzi, którzy przez lata zaniedbywali swoje ciało i umysł, odkładając dbanie o siebie na później. Zdrowie to fundament, na którym budujemy resztę naszego życia. Każdy drobny wybór, który podejmujesz dziś, co jesz, ile śpisz, jak często się ruszasz, to decyzja, która zadecyduje o twoim jutrze. Czy naprawdę chcesz czekać, aż ciało zmusi cię do działania, kiedy będzie już za późno? Twoje ciało to jedyny dom, w którym naprawdę będziesz mieszkać przez całe życie. Czy dbasz o niego tak, jak na to zasługuje? Czy dostarczasz mu odpowiedniego paliwa w postaci zdrowej żywności? Czy raczej traktujesz je jak śmietnik, wrzucając byle co? Czy dajesz mu odpoczynek, którego potrzebuje? Czy ignorujesz sygnały zmęczenia, aż w końcu przychodzi choroba? Nie czekaj, aż coś się zepsuje. Zacznij już teraz, choćby od małych zmian. Każda minuta ruchu, każda zdrowa decyzja, każda dodatkowa godzina snu to inwestycja w przyszłość, której wartość odkryjesz dopiero później, a wtedy podziękujesz sobie za to, że zacząłeś na czas. Lekcja trzecia. Relacje są ważniejsze niż sukces. Czy sukces naprawdę smakuje tak samo, jeśli nie masz z kim się nim podzielić? Żyjemy w świecie, który gloryfikuje osiągnięcia, ale często zapomina o tym, co najważniejsze – o ludziach. Wyobraź sobie siebie na łożu śmierci. Jakie wspomnienia wrócą do ciebie wtedy? Czy będziesz żałować, że nie pracowałeś dłużej? Czy raczej przypomnisz sobie chwile, w których nie było cię obok najbliższych, bo goniłeś za kolejnym sukcesem? Relacje to fundament prawdziwego spełnienia. Możesz zdobyć najwyższy szczyt kariery, ale jeśli na końcu drogi będziesz samotny, Czy to będzie warte poświęcenia? Sukces jest ulotny, ale miłość, przyjaźń i bliskość to wartości, które zostają na zawsze. Nie czekaj, aż życie zmusi cię do refleksji. Zadzwoń do kogoś, kogo dawno nie słyszałeś. Poświęć czas tym, których kochasz. Powiedz im, co dla ciebie znaczą, bo to właśnie oni będą twoim prawdziwym bogactwem, kiedy wszystko inne przestanie mieć znaczenie. Lekcja czwarta. Nie bój się porażek. Gdy dziecko uczy się chodzić, przewraca się dziesiątki razy, ale nigdy nie myśli, że nie jest do tego stworzone. Po prostu próbuje dalej, aż w końcu mu się udaje. A jednak jako dorośli tak często traktujemy pierwszą porażkę jako znak, że powinniśmy się poddać. Boimy się niepowodzeń, bo wydają się one świadectwem naszych ograniczeń. W rzeczywistości są jednak nieodłączną częścią każdej drogi do sukcesu. Nie ma mistrza, który nigdy nie przegrał, ani wynalazcy, który nie poniósł porażki setki razy, zanim osiągnął swój cel. Najwięksi ludzie sukcesu to ci, którzy nauczyli się podnosić po upadkach. To nie ci, którzy nigdy nie przegrywali, ale ci, którzy potrafili przegraną przekuć w siłę. Każda porażka to lekcja. Każda lekcja to krok bliżej do celu. Gdy Thomas Edison usłyszał, że poniósł porażkę przy tysiącach prób wynalezienia żarówki, odpowiedział: nie poniosłem porażki. Po prostu znalazłem 10 000 sposobów, które nie działają. Pomyśl o własnych niepowodzeniach. Czy naprawdę są one końcem drogi, czy raczej częścią procesu nauki? Zamiast traktować błędy jako dowód na swoją niekompetencję, spróbuj spojrzeć na nie inaczej. Każda przeszkoda, każda porażka jest cenną informacją. Może wskazuje na to, że musisz zmienić strategię. Może wymaga od ciebie większej cierpliwości, a może uczy cię wytrwałości. Tylko ten, kto nie boi się upaść, ma szansę naprawdę wznieść się wysoko. Więc zamiast unikać ryzyka, zaakceptuj fakt, że porażka to część sukcesu. Kluczem jest nie to, ile razy się przewrócisz, ale ile razy zdecydujesz się wstać i iść dalej. Lekcja piąta. Pieniądze to narzędzie, nie cel. Ile razy słyszałeś, że pieniądze szczęścia nie dają? Może myślisz, że to banał, ale przyjrzyj się ludziom, którzy je mają. Jedni wykorzystują je do tworzenia pięknego życia, pomagania innym, spełniania marzeń. Inni wciąż chcą więcej, nigdy nie czując się spełnieni, bo pieniądze to tylko narzędzie. Nie dadzą ci szczęścia, jeśli nie wiesz, jak je wykorzystać. Pomyśl o osobach, które poświęciły życie na zarabianie, rezygnując z relacji, pasji i zdrowia. Często osiągają bogactwo, ale czują pustkę, bo nie mają z kim dzielić swoich sukcesów. Pieniądze mogą dać komfort i bezpieczeństwo, ale nie zastąpią bliskości i radości z małych rzeczy.
Możesz mieć piękny dom, ale co z tego, jeśli nie będzie w nim nikogo, z kim chciałbyś go dzielić? Zastanów się, czy gromadzisz pieniądze tylko dla samego posiadania? Czy potrafisz cieszyć się tym, co już masz? Bogactwo nie jest złe, ale jego wartość zależy od tego, co z nim robisz. Możesz je wykorzystać do realizacji marzeń, podróży i pomagania innym. Ale jeśli cały czas skupiasz się na tym, by mieć więcej, nigdy nie poczujesz, że masz wystarczająco. Prawdziwe bogactwo to umiejętność życia w zgodzie ze sobą i świadomego korzystania z tego, co już masz. Lekcja szósta. Naucz się mówić nie. Ile razy zgodziłeś się na coś, czego tak naprawdę nie chciałeś? Może ktoś poprosił cię o przysługę, zaprosił na spotkanie, na które nie miałeś ochoty iść. Może bałeś się, że odmowa sprawi, iż ktoś pomyśli o tobie źle. Ale za każdym razem, gdy mówisz tak wbrew sobie, mówisz nie własnym potrzebom. Nie jesteś na tym świecie po to, by zadowalać wszystkich. Masz prawo do własnych granic, własnych priorytetów i własnego czasu. Stawianie granic nie oznacza egoizmu. To akt szacunku wobec siebie i swojego życia. Jeśli zawsze podporządkowujesz się innym, w końcu przestajesz być sobą. Nauka odmawiania jest trudna, ale niezwykle ważna. Nie musisz każdej odmowy tłumaczyć, przepraszać, usprawiedliwiać się. Wystarczy, że powiesz nie. Jasno, stanowczo, ale z szacunkiem. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zaczął odmawiać bez poczucia winy? Może wreszcie miałbyś czas na to, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie. Lekcja siódma. Wewnętrzny spokój to największe bogactwo. Wyobraź sobie, że masz wszystko. Sukces, pieniądze, uznanie. Ale w środku czujesz chaos. Twoje myśli są niespokojne, nie potrafisz cieszyć się chwilą, ciągle szukasz więcej. Czy to jest szczęście? Prawdziwe spełnienie nie przychodzi z zewnątrz. Nie znajdziesz go w kolejnych osiągnięciach, w większym majątku, w uznaniu innych. Spokój to coś, co budujesz w sobie. To umiejętność bycia obecnym, wdzięcznym, pogodnym, niezależnie od okoliczności. Każdego dnia jesteśmy bombardowani bodźcami, media społecznościowe, wiadomości, oczekiwania innych. W tym wszystkim łatwo zgubić siebie. Dlatego tak ważne jest, by znaleźć czas na ciszę, na kontakt z własnymi myślami. By nauczyć się doceniać chwilę, w której jesteś. Czy masz w sobie ten spokój? Czy umiesz cieszyć się tym, co masz tu i teraz? Może prawdziwe szczęście nie tkwi w przyszłych osiągnięciach, ale w umiejętności dostrzegania piękna w codzienności. Lekcja ósma.
Nie porównuj się do innych. Każdy z nas idzie inną drogą, ma swoje unikalne doświadczenia i własne tempo. Porównywanie się do innych to jedna z najczęstszych pułapek, w które wpadamy. Często patrzymy na cudze sukcesy i zaczynamy myśleć, że powinniśmy być dalej, posiadać więcej, rozwijać się w szybszym tempie. Ale czyj to jest plan? Kto ustalił, że masz być gdzieś indziej niż jesteś teraz? Każdy ma swoje wyzwania, swoje lekcje do przepracowania. To, że ktoś osiągnął coś wcześniej, nie oznacza, że twoja droga jest gorsza. Może masz do nauczenia coś, czego on nigdy nie doświadczył. Może twoja podróż jest bardziej wartościowa, bo prowadzi cię do głębszego zrozumienia siebie? Zamiast patrzeć na innych, spójrz na własne postępy. Jak daleko zaszedłeś od momentu, w którym zacząłeś? Jakie lekcje wyniosłeś po drodze? Sukces to nie tylko wynik, to także droga, którą przebywasz, by go osiągnąć. Jeśli skupisz się na własnym rozwoju, porównywanie stanie się zbędne, a ty zaczniesz cieszyć się własnym tempem życia. Lekcja 9. Zmieniaj się, ale pozostań sobą. Życie to ciągła zmiana. Nowe doświadczenia, wyzwania, ludzie, wszystko to kształtuje naszą drogę. Ale w tym procesie nie można zapomnieć, kim naprawdę jesteśmy. Możesz ewoluować, zdobywać nową wiedzę, uczyć się na błędach, ale fundamenty, na których budujesz swoje życie, powinny pozostać niezmienne. Zmiana jest nieunikniona. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje, które wymagają od nas dostosowania się. Jednak w tym pędzie do rozwoju łatwo zatracić siebie. Możemy zacząć podążać za oczekiwaniami innych, dążyć do sukcesu według cudzej definicji, zapominając o tym, co naprawdę dla nas ważne. Warto czasem zatrzymać się i zapytać, czy decyzje, które podejmuję, są zgodne z moimi wartościami? Czy kieruję się własnym kompasem, czy może dałem się ponieść prądom zewnętrznym? Najtrudniejsza sztuka to znaleźć równowagę, otwierać się na zmiany, ale nie tracić siebie. Nie chodzi o to, by uparcie trwać przy starych przekonaniach, ale by umieć filtrować to, co do nas przychodzi. Nie każda zmiana jest dobra. Nie każda ścieżka, którą wybierają inni, jest właściwa dla ciebie. Dlatego warto wsłuchać się w siebie, zastanowić się, kim jesteś i kim chcesz być, a potem konsekwentnie podążać swoją drogą, nie rezygnując z tego, co w tobie najcenniejsze. Lekcja 10. Naucz się doceniać chwile. W pogoni za wielkimi celami często zapominamy o drobnych radościach, które otaczają nas codziennie. To mogą być momenty takie jak uśmiech ukochanej osoby, zapach świeżo parzonej kawy czy ciepło słońca na skórze. Zamiast czekać na przyszłe sukcesy, warto dostrzegać te małe, codzienne chwile, które tworzą prawdziwe szczęście. Szczęście nie zawsze czeka na nas w przyszłości po osiągnięciu jakiegoś celu.
Jest tu i teraz, w drobnych rzeczach, które sprawiają, że nasze życie jest pełniejsze. Zamiast pędzić wciąż do przodu, zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, co możesz docenić w tej chwili. Każdy dzień oferuje momenty, które tworzą fundament szczęścia, gdy tylko nauczymy się je dostrzegać. Docenianie tych małych chwil nie oznacza rezygnacji z większych celów, ale zrozumienie, że to one tworzą prawdziwą radość. Szczęście to nie tylko cel, ale proces, który odbywa się w każdej chwili, gdy potrafimy cieszyć się tym, co mamy teraz. Lekcja 11. Wiedza to twój największy kapitał. W dzisiejszym świecie zmiana zachodzi szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Zawody, które istniały jeszcze kilka lat temu, dziś nie mają już takiej samej siły. Z tego powodu wiedza staje się nie tylko atutem, ale kluczowym kapitałem. Inwestując w rozwój umiejętności i naukę, inwestujesz w swoją przyszłość. Kiedyś coś, co wydawało się zbędne, teraz może okazać się nieocenionym skarbem. Będziesz zawsze w stanie przejść przez trudne czasy, jeśli będziesz miał wiedzę, którą możesz wykorzystać. Wiedza pozwala ci tworzyć, zmieniać rzeczywistość, podejmować decyzje oparte na faktach, a nie domysłach. Co teraz robisz, by inwestować w siebie? Jaką książkę chciałbyś przeczytać? Jaką umiejętność opanować, by stać się jeszcze lepszym człowiekiem? Lekcja 12. Żyj tak, byś niczego nie żałował. W pewnym momencie życia zaczynamy zastanawiać się nad tym, co już za nami, a co jeszcze przed nami. Życie jest pełne decyzji, których czasem żałujemy, ale najgorszą rzeczą, którą możemy zrobić, jest życie w poczuciu niedopowiedzenia. Życie, które się przeżywa w pełni, to życie, w którym podejmujesz wyzwania, działasz mimo strachu i wierzysz, że możesz zmieniać swoje otoczenie. To życie, w którym robisz rzeczy, które naprawdę mają dla ciebie znaczenie, zamiast realizować oczekiwania innych. Gdy patrzysz wstecz, czy czujesz dumę z tego, co zrobiłeś? Czy jest coś, czego pragniesz, a jeszcze nie odważyłeś się tego zrobić? Jakie kroki możesz podjąć dzisiaj, aby spojrzeć w przyszłość z poczuciem spełnienia? Życie, które nie jest pełne żalu, to życie, w którym działasz teraz, nie odkładając swoich marzeń na później. Na końcu, to właśnie te decyzje, które podejmujesz teraz, będą miały największy wpływ na twoje życie. Życie to nie tylko suma chwil, ale sposób, w jaki je przeżywasz. Każdy wybór, każda lekcja, każda porażka i sukces prowadzą cię do miejsca, w którym dziś jesteś. Dlatego warto żyć świadomie, z pełnym zaangażowaniem, zgodnie z własnymi wartościami i marzeniami. Zamiast czekać na idealny moment, zacznij działać już teraz.
W końcu to ty masz kontrolę nad tym, jak będzie wyglądała twoja przyszłość. Żyj w zgodzie ze sobą. Nie zapominaj o tym, co naprawdę ważne i pamiętaj, że najpiękniejsza część życia zaczyna się wtedy, gdy przestajesz bać się zmian. Bo to ty tworzysz swoją historię, a nie czas czy okoliczności. Jeśli ten film był dla ciebie inspirujący, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Kliknij dzwoneczek, aby być informowany na bieżąco o nowych filmach. Podziel się również w komentarzu swoimi przemyśleniami na ten temat. Twoje przemyślenia mogą być inspirujące dla innych. W opisie oraz na ekranie końcowym znajdziesz linki do innych filmów, które mogą Cię zainteresować. Dołącz także do naszej społeczności na Facebooku, aby wspólnie odkrywać tajniki relacji i psychologii. Dziękuję za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.